Ja oczywiście siemanko, widzowie, z tej strony Kebus. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje ze Sztokholmem, bo dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy, a głównie wzrosty. Także zaraz sobie porozmawiamy. Oczywiście zapraszam Was na stronę SkinsMonkey, gdzie wymienicie swoje skiny przy tradzie powyżej 100 dolarów. Macie 5 darmowe w gratisie, dolarki oczywiście. Także polecam skorzystać. Macie link w opisie, 35% plus do depozytu, jeżeli wpłacacie z mojego kodu. Tutaj będziecie mieli zakładkę, kod Kebus, polecanko, naprawdę dużo skinów. Czasem fajne crafty się zdarzą, są jakby w cenie normalnej, nie podwyższają ceny tutaj, więc możecie je sobie wyciągnąć i sprzedać o wiele drożej na Steamie. My sobie przechodzimy do Sztokholmu, do Antwerpu, więc lecimy sobie. Zacznijmy sobie od kapsułek, bo to myślę, że jest temat, który ciekawi nas wszystkich najbardziej. No i tutaj na prowadzenie wysuwają się oczywiście kapsuły legend. Czy to w autografach, czy to w autografach, czy to w po prostu zwykłych drużynówkach. No generalnie my już na początku gdzieś tam widzieliśmy, że tendencje legend dosyć fajnie się uplasowują. Oczywiście jeżeli chodzi o moich faworytów, czyli contendersów, o dziwo nie jest najgorzej, są gdzieś tam po środku, także jest fajnie. Dla wspierających również robiłem analizę nalepień Antwerpu i tam też dosyć spoko wnioski wynieśliśmy, więc tam macie tak naprawdę podsuniętą inwestycję pod nos. Jeżeli ktoś chce skorzystać, polecam 2 zł zainwestować, bo z contentem lecimy ostro. Dobra, co jeszcze odnośnie Antwerpu? I może sobie zahaczymy o temat Sztokholmu. Generalnie ktoś mi, czekajcie, wejdę w ekwipunek, generalnie ktoś mi właśnie, ja widziałem te wzrosty na Eternal Fire, ale ktoś się pytał, czy te Eternal Fire'y się opłaca kupować. No na ten moment, jeżeli jeszcze lekko spadną, to spoko. Na razie są na tendencji wzrostowej, także śmiesznie, znaczy śmiesznie, no w sumie fajnie, no ale żebym ja je sprzedał, to ja je kupowałem za jakieś złoty 90 czy coś takiego, czy nawet 2 coś, więc trzeba poczekać, ale fajnie, że gdzieś tam sobie rosną. Furia ze Sztokholmu, to jeszcze sobie zahaczymy o Sztokholm szybko, też na jakiejś tam tendencji wzrostowej. No, także naprawdę dzieje się dosyć ciekawie, jeżeli chodzi o Antwerp. Zerknąłbym jeszcze sobie na 9Z, bo to mnie ciekawi. Zerkniemy sobie jeszcze szybko na 9Z i na Cloud9. To są dwie rzeczy, które mnie najbardziej interesują. Zerkniemy sobie na Holo, które dokładnie tak jest na tendencji wzrostowej. Tutaj naprawdę fajny zysk. Przejdziemy sobie jeszcze do Glittera, bo chciałbym do Glittera. Okej, to samo. Dobra, czyli 9Z fajnie się trzyma, jeszcze o C9 sobie zahaczymy, czyli myślę, że faworyt, jeżeli chodzi o Antwerp, który zresztą bardzo dużo osób typowało. Ja również polecałem Cloud9, moim zdaniem dalej jedna z lepszych naklejek, jeżeli o to chodzi. 2022 wpiszmy po prostu.
Tylko nie Rio, tylko Antwerp, tak jest. 35 zł. No i tutaj również mamy, bardzo fajnie się to prezentuje. Jak widzicie, Antwerp zaczyna powoli rosnąć. Pamiętajcie, JTCNW i nie słuchajcie się tych, co nie wierzą. Lecimy po swoje. No i pięknie. Jeżeli macie jakieś pytania, standardowo Discord w opisie. I co? Trzymajcie się i cześć.